Adam Andruszkiewicz w ostatnich dniach jest na ustach wielu Polaków. Jednak teraz wychodzą na jaw informacje, które mogą doprowadzić do jego dymisji. Co wzbudziło tak gigantyczne kontrowersje? Adam Andruszkiewicz jest nowym wiceministrem w resorcie cyfryzacji. Jednak jego przeszłość oraz liczne wypowiedzi sprawiają, że wielu osobom nie podoba się, że objął takie stanowisko. Chodzi mianowicie o fakt, że w latach dwa tysiące piętnastym do dwa tysiące szesnastego był prezesem Młodzieży Wszechpolskiej. Teraz opozycja żąda od A B W ujawnienia wszelkich dokumentów dotyczących kontrowersyjnego polityka. Według nich może on być on rosyjskim szpiegiem działającym na terenie naszego kraju. Adam Andruszkiewicz jest szpiegiem? Cezary Tomczyk i Marcin Kierwiński poinformowali właśnie, że wiceminister jest podejrzewany przez węgierski think tank o powiązania z rosyjskim wywiadem. Według nich A B W posiada informacje na ten temat, które zostały zatajone przed premierem oraz Polakami. Dzisiaj składamy wniosek do Agencji Bezpieczeństwa Wewnętrznego o udostępnienie informacji, czy wobec ministra Andruszkiewicza przeprowadzono czynności rozpoznawcze. M. Inne w zakresie szpiegostwa. Tak, proszę państwa, sprawa jest bardzo poważna, mówił Cezary Tomczyk. P O domaga się, aby te informacje zostały podane do opinii publicznej natychmiast. Wszystko przez ich wagę, która według opozycji jest gigantyczna. Służby specjalne powinny premierowi oraz wszystkim Polakom powiedzieć, na ile wiarygodne są te informacje węgierskiego think tanku. Chodzi m. Inne o Roberta Winnickiego, Adama Andruszkiewicza, Mateusza Piskorskiego, dodaje Marcin Kierwiński.
Nie da się ukryć, że jeżeli słowa polityków się potwierdzą, to czekać nas będzie skandal na skalę wprost niewyobrażalną. Sprawa jest naprawdę bardzo poważna. Dodatkowo politycy jako dowód w tej sprawie przedstawiają wypowiedzi Andruszkiewicza dotyczące stacjonowania wojsk U S A w Polsce. Zaznaczają również, że jego inne wystąpienia miały czasami charakter rasistowski. Tak poważne oskarżenia powinny być wystarczającym powodem, aby służby dokładnie prześwietliły wiceministra cyfryzacji. Jednak nie wiadomo, jak na to wszystko zareaguje rząd PiS. To właśnie kierownictwo partii pozwoliło przecież na znaczący awans polityczny Andruszkiewicz, którym być może nie będzie się mógł cieszyć zbyt długo.